Czy zastanawialiście się kiedyś, jakby to było znaleźć się na pokładzie lodołamacza, który utknął na środku bieguna północnego? Jeżeli ktoś odpowiedział twierdząco na postawione przeze mnie pytanie, właśnie ma okazję spełnić swoje marzenia. Jeżeli jednak zaliczacie się do osób posiadających bardziej przyziemne pragnienia, i tak nie zostaniecie rozczarowani. Cryostasis, Arktyczny Sen, zapewnia wśród mroźnych krajobrazów wyjątkowo gorące doznania. Aby wkroczyć na pokład atomowego lodołamacza, wcielamy się w postać meteorologa Aleksandra Niestierowa, który natrafia na wrak. W ten sposób rozpoczyna się pokręcona do granic możliwości rozgrywka, tocząca się na pokładzie z pozoru tylko opustoszałego okrętu o nazwie Wiatr Północy. Przyznam szczerze, że dawno już nie miałem przyjemności obcować z tak oryginalną w swoim gatunku grą. Nie da się bowiem ukryć, że mamy tu do czynienia z F P S-em. Jest to jednak bardzo nieszablonowa strzelanka. I dobrze. Rozgrywka nie polega tu na rozwalaniu tysięcy potworków wychodzących ze wszystkich stron. Cryostasis jest w tym temacie wyjątkowo oszczędny, co nie zmienia faktu, że czasem nawet jeden przeciwnik wystarczy, abyśmy mieli pełne ręce roboty. Dzieje się tak za sprawą sporej żywotności wrogów, małej ilości nabojów w magazynku, a także sposobu celowania. Zapomnijcie o kropeczce na stałe przypiętej do środka ekranu. Jeżeli chcecie w coś trafić, musicie wpierw wymierzyć swój strzał jak z prawdziwej broni. W innym wypadku strzelanie zmienia się w prawdziwą loterię, w której przewagę zawsze mają przeciwnicy. Generalnie klimat przez cały czas utrzymuje przyzwoity poziom, atakując nas ze wszystkich stron tajemniczością i uczuciem samotności. Za podkład muzyczny odpowiedzialny jest jedynie wiatr okalający lodołamacz, a historia majacząca się w tle jest bardzo skąpo dawkowana, dzięki czemu potrafi trzymać w napięciu do samego końca. Na dokładkę wydarzenia mające miejsce tuż przed tragedią lodołamacza zostały opowiedziane w bardzo oryginalny sposób. Otóż główny bohater posiada niezwykłą zdolność pozwalającą mu wnikać do umysłów zamarzniętych członków załogi. Zostajemy przeniesieni wtedy do miejsca na chwilę przed śmiercią danej osoby i musimy wykonać zadanie, któremu ona nie podołała. Efekt naszych działań ma odzwierciedlenie w teraźniejszości, co może się przełożyć choćby na odblokowanie zareglowanych drzwi. Czasami trzeba się chwilę zastanowić, co też jest do zrobienia, ale tego typu łamigłówki stanowią doskonałą odskocznię od przemierzania upiornych korytarzy wiatru północy. Inną ciekawostką jest również system żyć. Wszystko opiera się na cieple, naszym oraz otoczenia. Im zimniej jest wokoło, im więcej kul przyjmiemy na klatę, tym szybciej spada ciepło Aleksandra i nie trudno przewidzieć, co stanie się, kiedy pasek ciepła osiągnie minimum.
Aby zapobiec wyziębieniu, należy ogrzewać się przy każdej możliwej okazji. Oczywiście więcej ciepła da nam gorąca rura niż żarówka, jednak czasem i ta odrobinka pomaga w przeżyciu. W Cryostazisie klimat grozy i bezradności potęgowany jest przez wspaniałą szatę audiowizualną. Skuty lodem pokład Wiatru Północy wygląda tak niesamowicie, że od samego patrzenia w ekran robiło mi się zimno, a pierwsze odwiedziny pomieszczenia, w którym wszystko zaczynało się topić, wspominam jako serię ochów i achów. Na siłę można by się przyczepić jedynie do słabych modeli broni oraz monotonii związanej z wyglądem lodołamacza, ale przecież nie jest to statek wycieczkowy, więc nie należy oczekiwać wielkich kolorowych sal balowych. Moim skromnym zdaniem Cryostasis prezentuje się świetnie i poza dziwacznie wyglądającym celownikiem snajperki nie zmieniłbym w nim nawet jednego płatka śniegu. Cryostasis Arktyczny Sen to świetna gra, łamiąca wiele schematów. Rozgrywka jest być może wolniejsza od tej, którą znajdziemy w innych F P S-ach, jest tu mniej strzelania, mniej krwi i mniej akcji. Intensywność doznań jest jednak dużo większa, a to za sprawą gęstego klimatu, który szczególnie przy zgaszonym świetle miejscami mrozi krew w żyłach. Nawet jeżeli nigdy nie marzyliście o zwiedzaniu atomowego lodołamacza, warto rozwikłać tajemnice kryjące się na pokładzie Wiatru Północy.